Pracowałem w sklepie obuwniczym wciśniętym w najdalszy kąt centrum handlowego Chapel Hills Mall. Halloween miało być nocą zabawy, ale zamiast tego utknąłem w sklepie pełnym trampek za minimalne wynagrodzenie. Zostało mi tylko pół godziny do końca zmiany, a ja czułem, jakby sekundy ciągnęły się niemiłosiernie. Zegar na moim telefonie wskazywał godzinę dziewiętnastą trzydzieści. Bębniłem palcami o ladę, starając się nie zasnąć. Mój menadżer, który miał mi pomóc w zamknięciu, wyszedł na wczesną przerwę na papierosa i nigdy nie wrócił. Większość klientów już się rozeszła, ale wciąż było kilku maruderów błąkających się po centrum handlowym. Mój telefon zabrzęczał w kieszeni. S M S od mojego przyjaciela Bena. Siema, wpadasz dzisiaj czy nie? Westchnąłem. Cały dzień unikałem tego pytania. Halloweenowa impreza Bena miała być wielkim wydarzeniem wieczoru. Miała przyjść połowa szkoły, a w tym wszyscy moi przyjaciele. Ale ja nie planowałem iść. Po skończonej zmianie chciałem tylko położyć się do łóżka. Zacząłem wpisywać, prawdopodobnie nie, kiedy pojawił się kolejny tekst. Nie bądź lamusem, przecież jest Halloween. Wpatrywałem się w ekran. Mój palec unosił się nad klawiaturą. Minęło trochę czasu, odkąd robiłem coś fajnego i chociaż nie miałem kostiumu, prawdopodobnie mógłbym upolować coś taniego ze sklepu z kostiumami po drodze. Nie byłem zbyt towarzyski, ale może chociaż raz nie zaszkodzi. Z wejścia do sklepu dobiegł mnie głos, przerywając mój wewnętrzny monolog. Spojrzałem w górę i zobaczyłem Bena i Dereka wchodzących do sklepu, jakby byli właścicielami tego miejsca. Ben uśmiechnął się z rękami w kieszeni. No daj spokój, brachu, nie wymigasz się od tego. Przychodzisz dzisiaj wieczorem, powiedział Ben, opierając się o ladę. Derek skinął głową, uśmiechając się. Dokładnie, stary, nigdy na nic nie przychodzisz. W zeszłym roku też się nie pojawiłeś. No słuchajcie, zacząłem. Jestem po prostu zmęczony, no i nie mam kostiumu i w sumie to nie mam czasu. Masz czas, przerwał Ben. Impreza zaczyna się dopiero o dziesiątej. Kup coś taniego i po prostu przyjdź. Przecież i tak nie masz nic lepszego do roboty.
Westchnąłem. Nie mylił się. Chociaż chciałem zaprotestować, zacząłem ulegać presji. Ben uniósł brew, a na jego twarzy pojawił się uśmiech oczekujący mojej odpowiedzi. No dobra, mruknąłem. E, przyjdę, ale najpewniej nie zostanę długo. Ha! I proszę bardzo, uśmiechnął się Ben, klepiąc mnie po ramieniu. Będziesz się dobrze bawił. Zaufaj mi. Derek spojrzał na zegarek. Dobra, to my spadamy. Trzymaj się. Patrzyłem, jak odchodzą. Ich śmiech zanikał, gdy znikali w centrum handlowym. Nie byłem pewien, czy wierzę Benowi z dobrą zabawą, ale teraz wszystko było dla mnie jasne. Musiałem tylko przetrwać ostatni etap mojej zmiany, wziąć kostium, a potem wypić kilka drinków, aby noc była bardziej znośna. Centrum handlowe było teraz w zasadzie puste. Większość innych sklepów była już zamknięta, a miejsce zaczęło robić się nieco ciemniejsze, ponieważ coraz więcej świateł było wyłączonych. Zacząłem mentalnie sprawdzać zadania do wykonania. Zamieść podłogę, zamknąć i podliczyć kasę. Zwykłe, rutynowe czynności przed zamknięciem. Gdy odliczałem minuty do zamknięcia, coś przykuło moją uwagę. W pobliżu wejścia stała osoba, tuż przed sklepem, twarzą do mnie. Była w kostiumie na Halloween. Przerażająca czerwona lateksowa maska diabła, która miała duży, spiczasty nos i kreskówkowy, szeroki uśmiech, który sięgał od ucha do ucha. Z górnej części maski wystawały małe, czarne rogi. Wyglądała całkiem realistycznie, jak jedna z tych drogich masek filmowych. Gdyby nie była tak zaskakująca, byłaby całkiem imponująca. Maska została połączona z niedopasowanym, czarno-czerwonym kombinezonem, który wyglądał, jakby został złożony z części znalezionych w sklepie z używanymi rzeczami. Na początku założyłem, że to tylko kupujący w ostatniej chwili lub ktoś, kto prawdopodobnie zabija czas przed udaniem się na imprezę. Ale ten ktoś stał zupełnie nieruchomo, twarzą do mnie i ani drgnął. Nie przeglądał rzeczy, nie robił zakupów. Po prostu stał.
Poczułem, jak moja klatka piersiowa się zaciska. Nie było powodu, by bać się dziwaka w kostiumie na Halloween, ale coś w tym wszystkim sprawiało, że włoski na karku stanęły mi dęba. Sposób, w jaki spokojnie stał, obserwując mnie, zaczął zżerać moje nerwy. Już miałem mu powiedzieć, że zamknięte, kiedy odwrócił się bardzo powoli, niemalże z rozmysłem i odszedł. Po prostu się gapiłem zmrożony w miejscu. Jego kroki były powolne, miarowe, niemal robotyczne, gdy znikał z mojego pola widzenia. Odetchnąłem, zdając sobie sprawę, że przez cały czas wstrzymywałem oddech. O co tu do cholery chodziło? Pomyślałem. Pewnie jakiś dziwak robił sobie żarty. W końcu było Halloween. Otrząsnąłem się, próbując ponownie skupić się na zamknięciu sklepu i wydostaniu się stamtąd. Ale co kilka sekund zerkałem w stronę wejścia, na wpół spodziewając się, że znów zobaczę tego strasznego faceta w diabelskiej masce obserwującego mnie. Kiedy w końcu skończyłem, byłem wykończony i miałem zszargane nerwy. Wyszedłem z pustego centrum handlowego w kierunku samochodu, co kilka sekund oglądając się za siebie. Bezpiecznie dotarłem do auta, teraz w pełni przekonany, że ta osoba, kimkolwiek była, po prostu się ze mną bawiła. Odrzuciłem mój niepokój i udałem się do sklepu halloweenowego, aby kupić jakiś kostium. Sklep z kostiumami na Halloween był jednym z tych rodzajów sklepów, które pojawiały się co roku, przejmując opuszczone sklepy sportowe i tym podobne. Pchnąłem drzwi i wszedłem do środka, a w prawie pustym sklepie rozległ się cichy dźwięk dzwonka. W lokalu panował lekki bałagan. Półki były teraz w większości puste, a dekoracje porozrzucane po podłodze z kilkoma marudnymi klientami zbierającymi resztki. Z głośników dobiegały dźwięki halloweenowej muzyki. Błądziłem bez celu, szukając choćby skrawka kostiumu. Alejki były prawie puste, ale szukałem dalej, czując narastającą presję czasu. Nagle muzyka ucichła, pozostawiając sklep w nieprzyjemnej ciszy. Wiedziałem, że nie mam zbyt wiele czasu do zamknięcia, więc pospieszyłem się, wodząc wzrokiem po półkach. Drzwi rozbrzmiały ponownie. Ktoś jeszcze wszedł do sklepu, ale nie zawracałem sobie głowy patrzeniem, kto to był.
Na końcu jednej z alejek znalazłem mały regał z tanimi podróbkami masek słynnych filmowych zabójców. Chwyciłem plastikową maskę w stylu Jasona i ruszyłem w stronę kasy, pędząc do wyjścia. Gdy skręcałem za róg, moje serce podskoczyło. To znowu był on. Mężczyzna w masce diabła. Stał na końcu korytarza, oświetlony słabym, migoczącym światłem. Nie poruszył się, nie odzywał, po prostu mnie obserwował. Żołądek mi się skręcił, a w gardle zaschło. Nie ma kurwa mowy, pomyślałem, czując, jak puls wali mi w uszach. Stał idealnie nieruchomo, po prostu się gapiąc. Przez ułamek sekundy rozważałem rzucenie maski i ucieczkę. Ale coś trzymało mnie w miejscu. Może to było niedowierzanie, a może szok. Wmówiłem sobie, że to zbieg okoliczności, zmuszając nogi, aby przeniosły mnie do przodu. Kasjer ledwo podniósł wzrok znad telefonu, gdy tylko się zbliżyłem, gdyż był zbyt zajęty przewijaniem informacji na swoim telefonie. Miałem gęsią skórkę, gdy wyczułem, że mężczyzna w diabelskiej masce zbliża się do mnie, a jego oczy są skupione na mnie. Czułem ciężar jego spojrzenia, które wbijało się we mnie. Eee, tylko to. Mruknąłem, rzucając tanią maskę na ladę. To było bezcelowe, ale przynajmniej nie pojawię się na imprezie Bena bez niczego. Kasjer powoli podliczył należność, a sygnały dźwiękowe kasy przecięły ciężką ciszę. Trzymałem głowę nisko, opierając się chęci spojrzenia za siebie, ale wiedziałem, że on wciąż tam jest i że ciągle mnie obserwuje. E, to będzie dziesięć pięćdziesiąt trzy, powiedział kasjer, żując gumę i w końcu spoglądając na mnie. Wręczyłem mu pomięte banknoty. Moja ręka lekko się trzęsła, gdy chwyciłem resztę i wepchnąłem maskę do torby. Bez słowa ruszyłem w stronę wyjścia. Dzwonek zabrzęczał ponownie, gdy przekroczyłem drzwi, a zimne nocne powietrze uderzyło we mnie jak plusk wody. Odetchnąłem gwałtownie, napięcie zeszło z moich ramion. Instynktownie zerknąłem przez ramię, na wpół spodziewając się, że zobaczę go, mężczyznę w diabelskiej masce, stojącego przy wejściu i podążającego za mną. Ale nic tam nie było. Tylko pusty sklep i kilka osób kręcących się po chodniku. Znowu zniknął.
Potrząsnąłem głową i wsiadłem do samochodu. Przypomniałem sobie, że to przecież Halloween. Przerażenie było tylko jego częścią. Poza tym miałem ważniejsze rzeczy na głowie, takie jak zrobienie z siebie idioty na imprezie Bena. Gdy dotarłem do domu Bena, impreza była już w pełnym rozkwicie. Samochody były zaparkowane w górę i w dół przecznicy, a ja słyszałem basy muzyki, zanim jeszcze wysiadłem z samochodu. Dom był udekorowany cudownie. Sztuczna pajęczyna zwisała z drzew, lampiony wyścielały chodnik, a pomarańczowe światła migotały w oknach. Z wnętrza domu dobiegały dźwięki Dragula, Roba Zombie. Wyciągnąłem z torby plastikową maskę hokejową i nałożyłem ją na twarz. Nie było to wiele, ale wystarczy. I tak nie miałem ochoty iść na imprezę na całość. Chciałem po prostu wtopić się w tłum, wypić kilka drinków i, miejmy nadzieję, uniknąć niezręcznych sytuacji z ludźmi. Drzwi wejściowe były szeroko otwarte, a ludzie wylewali się na podwórko, już pijani i śmiejąc się głośniej niż powinni. Wkroczyłem do środka i od razu poczułem zapach piwa i potu. Salon Bena był wypełniony po brzegi. Ludzie w kostiumach, niektórych wyszukanych, a niektórych tak połowicznych jak mój, tańczyli, pili i krzyczeli przez huczącą muzykę. Hej, naprawdę przyszedłeś! Ben pojawił się znikąd, klepiąc mnie po plecach na tyle mocno, że prawie się przewróciłem. Miał na sobie kostium wampira, a z jego ust kapała sztuczna krew. Ehm, tak, no cóż, tak naprawdę to nie dałeś mi wyboru. Powiedziałem żartobliwie, podnosząc głos, aby słychać było mnie ponad muzyką. Masz, napij się. Krzyknął Ben i wcisnął mi do ręki plastikowy kubek piwa, zanim zdążyłem zaprotestować. Gramy w piwnego ponga w kuchni. Chodź. Zawahałem się. Piwny pong nie był moją ulubioną grą, ale było to lepsze niż niezręczne stanie w kącie. Jasne, czemu nie? Poszedłem za nim do kuchni, gdzie tłum zebrał się wokół stołu wyłożonego plastikowymi kubkami. Ktoś ustawił maszynę do mgły i pomieszczenie wypełniło się wirującą białą mgłą, przez co trudno było zobaczyć więcej niż kilka stóp przede mną. Wypiłem łyk piwa i spróbowałem się zrelaksować. W końcu to tylko impreza.
Rozegraliśmy kilka rund. Piwo zaczęło robić swoje, rozluźniając mnie i naprawdę zacząłem dobrze się bawić. Przez chwilę zacząłem nawet zastanawiać się, dlaczego nie wychodzę na imprezy częściej. Ale gdy tylko pojawiła się ta myśl, kątem oka znów go zobaczyłem. Tę postać, tę diabelską maskę, ten długi, spiczasty nos i szeroki uśmiech. Stał w salonie tuż za krawędzią tłumu, idealnie nieruchomo, tak jak w sklepie. Nie ruszał się ani nie próbował z nikim rozmawiać. Po prostu stał i patrzył na mnie. Zaschło mi w gardle, a żołądek skręcił się w supeł. Co on tu do cholery robił? Jakim cudem za mną przyszedł? Zamrugałem na wpół, spodziewając się, że zniknie, jakby to była jakaś sztuczka ze światłem. Ale kiedy spojrzałem ponownie, wciąż tam był. Podniósł rękę, pomachał mi powoli i szyderczo, po czym odwrócił się, by odejść. Może to przez drinki, a może przez poczucie bezpieczeństwa w tłumie, ale złość zaczęła się we mnie gotować. Odstawiłem drinka i przepchnąłem się przez tłum, starając się utrzymać go w zasięgu wzroku. Chciałem go złapać i dowiedzieć się, kim był i dlaczego do cholery mnie śledził. Ale zanim dotarłem do salonu, już go nie było. Tak po prostu. Przeszukałem pokój. Serce waliło mi w piersi. Ludzie śmiali się, rozmawiali i tańczyli, jakby nic się nie stało. Pomyślałem o powiedzeniu Benowi, ale co mógłbym powiedzieć? Że jakiś dziwak w diabelskiej masce chodził za mną całą noc? Pomyślałby, że popadam w paranoję. Musiałem się uspokoić. Wmawiałem sobie, że to tylko jakiś żartowniś. Może ktoś, kto był wcześniej w centrum handlowym i mnie rozpoznał. A może ktoś, kogo znałem, tylko się ze mną droczył. To było Halloween. Ludzie powinni być straszni. Wziąłem kolejne piwo. Wypiłem długiego łyka i zmusiłem się do odprężenia. To było tylko w mojej głowie. Nie ma się czym martwić. Nie zostałem długo na imprezie. Po kilku kolejnych piwach i niezręcznej pogawędce usprawiedliwiłem się i wymknąłem. Po prostu nie byłem już w nastroju. Myślałem tylko o tym facecie. Za każdym razem, gdy się odwracałem, spodziewałem się zobaczyć go i jego diabelską maskę stojącego tam i tylko obserwującego.
Z ulgą wróciłem do samochodu i zostawiłem hałas i chaos za sobą. Ulice były ciche, gdy jechałem do domu. Sporadyczna grupa nastolatków w kostiumach wciąż błąkała się po chodnikach. Dom moich rodziców znajdował się zaledwie kilka przecznic dalej, a kiedy wjechałem na podjazd, wszystko wydawało się spokojne. Światło na werandzie było włączone, a na ganku stały zapalone dynie. Zaparkowałem i wszedłem na frontowe schody, grzebiąc kluczykami, gdy otwierałem drzwi. Cisza była niemal pocieszająca po hałasie imprezy. Wszedłem do środka, delikatnie zamykając za sobą drzwi. Mamo? Tato? Zawołałem, ale nie było odpowiedzi. Prawdopodobnie poszli już spać. Zapaliłem światło w korytarzu i ruszyłem w stronę schodów, planując po prostu położyć się w moim pokoju i zapomnieć o całej tej nocy. Ale coś mnie powstrzymało. Dźwięk. Kapanie. Powolne, miarowe kapanie. Nie kapanie w umywalce, ale cięższe, grubsze kapanie. Powoli ruszyłem w kierunku kuchni, skąd dochodził dźwięk. Oddech uwiązł mi w gardle, gdy rozglądałem się po domu. Gdy zbliżyłem się do kuchni, dźwięk stał się głośniejszy, a w powietrzu unosił się dziwny zapach, coś jak miedź. Wszedłem za róg do kuchni, kiedy zobaczyłem zarys czegoś. Nie, nie czegoś. Kogoś. Zamarłem. Moja krew zmieniła się w lód. To był mój ojciec. Siedział przy kuchennym stole, podobnie jak moja mama, tylko że coś było nie tak. Siedzieli przy stole obok siebie, jakby na mnie czekali, ale coś było strasznie nie tak. To było tak bardzo nie tak, że mój mózg potrzebował chwili, aby nadążyć za tym, co widziały moje oczy. Ich głowy zniknęły. Poszarpane czerwone kikuty ich szyi były wszystkim, co pozostało, a krew spływała po ich ubraniach na podłogę. Stół, niegdyś ciepły i znajomy, teraz był przesiąknięty czerwonym płynem. Żołądek mi się skręcił, ale nie mogłem oderwać wzroku. Stałem zamrożony w szoku, każdy mięsień zablokowany w miejscu, gdy mój mózg starał się przetworzyć koszmar, który miałem przed sobą. Na początku nie byłem w stanie zrozumieć, czy to, co widzę, jest prawdziwe, czy to jakaś pokręcona halucynacja.
I wtedy go zobaczyłem. Mężczyzna, diabeł, stał w kącie, niemal wtapiając się w cień. Z bliska był duży, o wiele większy, a jego postawa była niepokojąco spokojna. W każdej ręce trzymał głowę, ich głowy, za włosy, grube kosmyki skręcone wokół jego palców. W jego dłoniach widziałem źródło tego dziwnego dźwięku. Krew kapała z ich odciętych głów, lądując na kafelkowej podłodze z cichym, rytmicznym plask, plask, plask. Dźwięk był okropny i przez chwilę słyszałem tylko kapanie krwi i bicie własnego serca. Nie poruszył się. Nie drgnął. Po prostu stał tam idealnie nieruchomo. Jego ręce były wyciągnięte w moją stronę, trzymając dumnie głowy moich rodziców jak dwa trofea. Nie mogłem oddychać. Chciałem krzyczeć, uciekać, ale zamarłem ze strachu. Cofałem się powoli, krok po kroku, nie spuszczając z niego wzroku. Jego głowa się nie odwróciła, jego ciało się nie poruszyło. Po prostu wpatrywał się we mnie z tym spiczastym nosem, tym wielkim, czerwonym uśmiechem, jakby był zamrożony w czasie. Cofałem się, a moja klatka piersiowa zaciskała się z każdym centymetrem. Ostatnią rzeczą, jaką zobaczyłem, zanim odwróciłem się i uciekłem, był mężczyzna wciąż stojący w kącie, z głowami zwisającymi z jego rąk, całkowicie nieruchomy, z zimnymi oczami wpatrującymi się we mnie. Nigdy się nie poruszył i to chyba było najgorsze. Odwróciłem się i pobiegłem dalej. Zatrzymałem się dopiero w połowie ulicy, z trudem łapiąc oddech, trzęsącymi się rękoma szukając telefonu. Moje palce ledwo działały, gdy wybierałem dziewięćset jedenaście. Mój głos drżał, gdy powiedziałem operatorowi, co się działo. Kiedy przyjechała policja, dom był już pusty. Mężczyzna, diabeł, po prostu zniknął. Nigdy go nie odnaleziono. Policja uznała, że to jakieś makabryczne wtargnięcie do domu, ale ja znałem prawdę. Śledził mnie przez całą noc, a być może dłużej, po prostu obserwując, czekając na idealny moment. Chciał, żebym to zobaczył, żebym wiedział. Z jakiegoś powodu wybrał właśnie mnie.
To było w zeszły Halloween, kiedy moje życie zmieniło się na zawsze. Boję się, że wróci po mnie w to Halloween. Boję się, że w każdej chwili znów mogę zobaczyć tę maskę. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.